Cześć, witajcie. Postanowiłem dzisiaj oddzielić sadzonkę cytryny, którą założyłem ukorzenienie nie wiem kiedy, miesiąc czy dwa temu, może trzy, może jeszcze wcześniej. Nie pamiętam, ale zakładałem razem z pomarańczą. Nie pamiętam, w którym to było dokładnie filmie. Ale oddzielę sobie dzisiaj sadzonkę cytryny, bo widzę tutaj wychodzą korzonki. No zobaczymy, czy po 2 miesiącach jest dobrze ukorzeniona, jak się przyjmie i kiedy będzie można takie cytrusy oddzielać, także będziecie wiedzieli po tym, jak założycie sobie takie ukorzenienie. Niedługo może, bądź na następny rok oddzielę sobie tą sadzonkę pomarańczy, ale bardziej na drugi rok, bo chciałbym, żeby była taka większa, ładniejsza. Także zaraz odcinam i pokażę Wam, jakie ma korzenie. No i tak, mamy sadzoneczkę. Wszędzie widać korzonki wokół. Zaraz ten woreczek otworzę i pokażę Wam bardziej szczegółowo, ile tych korzeni wytworzyła. No i jak widzicie, sadzonka zaczęła tworzyć bardzo takie ładne, grube korzenie. O, jak można zaobserwować, wytworzyła taką tkankę przyranną kallus. Tu widać miejsce nacięcia, gdzie nacinałem i zawsze od góry wytwarza. I zaczęła też wytwarzać tu na tym miejscu. Jak widzicie, to białe miejsce, to też tu zaczęło wytwarzać kallus. O, tu też zaczęło wytwarzać. Wszędzie wokół. No i taka sadzoneczka ląduje do nowej doniczki i powinna się jeszcze przed samą zimą bardzo ładnie ukorzenić. Także dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do kolejnych. Jeżeli jesteście ciekawi moich dokonań, porad. Także dziękuję jeszcze raz za obejrzenie i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.